Tak długo musieliśmy na ciebie czekać, Mikołaju?
A to przez tą wichurę i korki we Wrocławiu.
Dzień dobry, witam serdecznie. 6 grudnia pozdrawiam wszystkich bardzo gorąco, mikołajkowo, już świątecznie z sali widowiskowej Miejskiego Ośrodka, gdzie w tej chwili dojechał święty Mikołaj. Choinka, która jest w tle, oraz ta, która jest na oleśnickim rynku, rozbłysła w Oleśnicy o godzinie 16.
Mieliśmy choinkę odpalać na rynku, tą największą w naszym mieście. Natomiast postanowiliśmy przenieść obchody Mikołaja właśnie tutaj. Mam nadzieję, że to będzie równie ciekawe i równie dobre miejsce.
Cieszę się bardzo, że w dniu dzisiejszym do sali widowiskowej na spotkanie ze świętym Mikołajem przybyli najmłodsi mieszkańcy Oleśnicy wraz z rodzicami, opiekunami i otrzymali wszyscy, bo przygotowaliśmy dla nich ponad 500 upominków, paczek. Sponsorami tych paczek był Urząd Miasta w Oleśnicy, była parafia świętego Jana Apostoła, za co serdeczne podziękowania dla księdza proboszcza Władysława Ozimka oraz pań, które przygotowały prezenty. Gorące podziękowanie dla księdza Igora oraz dziękuję wszystkim tym, którzy przygotowali paczki, również pracownikom Miejskiego Ośrodka Kultury i Sportu w Oleśnicy.